Chcesz spierdolić sobie życie? To zrób to. Kiedy spotykasz osobę i już po miesiącu, maks po pół roku ta osoba nalega na związek, na dłuższą relację, na małżeństwo, na wzięcie kredytu, na założenie rodziny i w to wejdziesz, to bardzo prawdopodobne, że spierdolisz sobie tą, tą decyzją życie. Dlatego, że decyzje takie jak założenie rodziny, wzięcie domu na kredyt wymagają od nas myślenia logicznego, a nie myślenia poprzez emocje. Prawda jest taka, że taka osoba, która ma ciśnienie, czuje niedostatek. Czuje, że musi ten niedostatek wypełnić właśnie tobą, aby poczuć się lepiej. A więc tej osoby ty nie interesujesz. Interesuje tą osobę tylko własny interes. Pozdrawiam.